Kuglarstwo, raz, dwa, słychać mnie? Uczę się Windowsa, więc proszę mi dać chwilę. Ok, zabrałem ze sobą przenośny internet, więc odpalę od razu stronę. Będzie może łatwiej. Ok. Dzień dobry. Nazywam się Bas Pawełczak, jestem informatykiem. Specjalizacja przetwarzanie informacji. Hobbystycznie jestem kuglarzem, żonglerem. Jeżdżę monocyklem po czym tylko się da. Czasami również występuję, ale to nie jest moja główna część. Od 10 lat tworzę serwis kuglarstwo.pl, który wspiera rozwój idei nowocyrkowych w Polsce. Patrząc na główną stronę, macie podgląd na wszystko to, co jest najważniejsze. Na świeże nowinki i wydarzenia kuglarskie, zupełnie tak jak przy porannej gazecie. Kuglarstwo.pl jest platformą agregującą sieć serwisów i społeczności kuglarskich. Opowiem Wam teraz o tej platformie i o kilku narzędziach, które mogą Wam się bardzo przydać. Kuglarstwo jako platforma dąży do bycia serwisem z kompletem informacji, tak byście nie musieli szukać i martwić się, że coś Wam umknęło. W platformie dbamy o to, by każda informacja była maksymalnie widoczna. Tak, żeby też jak najdłużej żyła. To znaczy, że jeżeli czytacie o festiwalu na przykład, to możecie zapoznać się z artykułami, które powstały wcześniej o tym festiwalu, na przykład o wrażeniach z poprzedniej edycji, które zostały napisane rok temu, czyli nawet sprzed roku informacje są widoczne u nas. Mamy takich około 800 powiązań. Jeśli korzystaliście z blogów, to wiecie chyba, jak ciężko znaleźć coś w archiwum tych blogów. Podobnie na Facebooku, gdzie praktycznie nie istnieje wyszukiwanie wiadomości. No, nie ma, jest wyszukiwanie tylko ludzi.
Na platformie mamy wyszukiwarkę, która zbiera informacje z całej sieci, czyli z całej sieci plus serwisów partnerskich. Jeśli prowadzicie swoje blogi, strony, które są połączone, znaczy oferujemy automatyczne połączenie i wymianę newsów. Dla przykładu na połączonym blogu pojawi się jakakolwiek informacja, to ląduje ona automatem w nowinkach kuglarskich z zachowaniem źródła i autora tej wiadomości. A następnie w całej sieci powiązanej łącznie z Facebookiem i grupami. Narzędzie to daje olbrzymie możliwości w popularyzacji treści i promocji samych autorów. Zatem jeśli ktoś z Was chce, żeby Wasze treści pojawiały się w naszej sieci, to zapraszam do kontaktu. Mamy ponad 13 tysięcy zarejestrowanych czytelników, no tak sumując sieć. Kolejne narzędzie, o którym chciałem Wam powiedzieć, to wiedza. Tworząc serwis kuglarstwo.pl, od początku miałem na celu zebranie i uporządkowanie wiedzy, którą sam zdobywałem i chciałem ją przedstawić w taki prosty sposób, aby można było się nią jak najłatwiej podzielić, żebym sam mógł w przyszłości z niej skorzystać. No, ale niestety im więcej informacji, im więcej plików miałem, tym trudniej cokolwiek znaleźć. W serwisie, jeżeli nie znacie słów kluczowych, nie pomoże wam wyszukiwarka. Podobnie przekopanie przez 100 tysięcy informacji, bo tyle mamy wpisów u siebie na kuglarstwie, no życzę powodzenia. Jest to bardzo trudne. To, co powstało, to jest niesamowite. Udało się stworzyć gotowe kompendium wiedzy, znaczy stale rozszerzające się, ułożone rozbudowanym drzewem dziedzin. W ten sposób możecie szybko rozeznać się, jaka działka was interesuje, skupić się na najważniejszych treściach. Taki dostęp plus kontekstowe połączenia, o których wcześniej mówiłem przy okazji agregatora nowinek, powoduje, że informacja jest bardziej widoczna. I aktualnie mamy w dziale wiedzy 150 artykułów i lada chwila pojawią się następne.
Dzięki dobrej widoczności autorzy są postrzegani jako eksperci, a ich strony mają stałą promocję. Łatwo możecie dowiedzieć się o takim autorze czegoś więcej, przejść na jego prywatną stronę, blog czy profil w jego którymś z portali społecznościowych. Zachęcam do zostania autorem i w ten sposób promowania się. Kolejne narzędzie, o którym chciałem wam powiedzieć, to agregator wydarzeń, czyli inaczej kalendarz. <laughs> Wyobraźcie sobie, że jestem hula hopistką. Może nie najpiękniejszą, ale mam swoją pasję, mam jeszcze trochę wakacji i chciałbym coś z tym czasem zrobić. Poznać jakieś nowe osoby, może czegoś się nauczyć, wymienić doświadczenie. Wchodzę na kuglarstwo, do kalendarza, no i widzę mnóstwo wydarzeń. No ale ja jestem zainteresowana hoppingiem. W tym celu zaglądam, używam filtru, wybieram ten tag, który mnie interesuje, bum, mam informacje te, które mi są, no, które są spersonalizowane dla mnie. Czyli już nie muszę przeszperywać, mam więcej, mam to, co chcę po prostu na ekranie. Super funkcją jest też to, że mam też możliwość wyboru różnych widoków, czyli mogę oglądać plakaty lub wydarzenia posortowane według agendy z możliwością wydruku tych wydarzeń. I fajnie, że mogę też zapamiętać ten swój wybór. To znaczy mój ulubiony widok zaznaczyć łącznie z filtrem, a po zaznaczeniu kiedykolwiek wracam do serwisu, ten wybór jest zapamiętany i mam stronę spersonalizowaną pode mnie tak, że wydaje mi się, że właśnie są informacje tylko te, które potrzebuję. A, jeszcze jedna rzecz bardzo ważna. Kalendarz kuglarstwa można subskrybować. To znaczy, że mogę informacje przerzucać do sieci, do kalendarzy Google'a, na komputer, do programu kalendarzowego, bądź wprost do swojej kieszeni na komórkę. I ta komunikacja może odbywać się w dwóch kierunkach. Dla przykładu wydarzenia Fundacji Sztuk Mistrzów są automatycznie zaczytywane i pojawiają się, publikują u nas w kalendarzu.
Dodatkowo można kalendarz, jego cały bądź część wyeksportować i wyświetlić na swojej stronie, swojej zewnętrznej stronie. Każdy z Was może wyświetlić ten kalendarz u siebie, bądź jakiś ulubiony widok lub jego część. Chętnie dzielimy się tym narzędziem. Następna rzecz. Kalendarz otwarty jest dla wszystkich. To znaczy, że każdy z Was może wejść na stronę bez logowania, wypełnić prosty formularz, obowiązkowo dwa pola, tytuł, data, można więcej i już wasze wydarzenie jest w kalendarzu w sieci we wszystkich serwisach partnerskich. Podsumowując, Kuglarstwo to platforma wielu zsieciowanych usług, daje nam możliwości w jednym miejscu znalezienia nowinek z wielu serwisów, publikacji informacji, które nie zginą tak łatwo, przede wszystkim kalendarz z filtrami i subskrypcją otwarty dla wszystkich. No i po więcej zapraszam na targi sztuki, zapraszam do łączenia i sieciowania. Dziękuję.